Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku, raczej w poradniku, przedstawimy Wam, jak wybudować e, farmę kaktusów mm, oraz farmę trzciny. Możliwe, że pokażemy również, jak wybudować farmę grzybków. E, mob grinderem zajmiemy się w innym odcinku. Farma kaktusów będzie podobna do tej tutaj. Mm, po prostu, kiedy kaktusy rosną, automatycznie się ścinają. Automatyczna farma trzciny. Jak działa? Otóż yy, za trzciną jest ukryty piston i kiedy włączamy przycisk, pistony po prostu ścinają nam całą trzcinę. E, tak samo można wybudować oczywiście farmę mm,
Kaktusów.
nie kaktusów, jak to się nazywało?
Zboża?
Tak, farmę zboża. Farmę grzybków mamy trochę zaciemnioną. Kurde, kto tu dał wodę?
Ty.
Aha. Widać, nie zapomniałem włączyć. Też również z pistonami można wodę y, włączyć i wyłączyć. Grzybki sobie rosną w ciemności, a gdy urosną, po prostu my ściny wyłączamy wodę. Aha, bo zepsułem. Tak, tak, tak. To co? Zaczynamy budować. I w taki oto sposób zrobiliśmy farmę kaktusów, więc mm, omówimy to. Yy, działa to tak. Musimy zbudować wpierw taką ramkę, która jest mm, długości raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście na, na jedenaście na dziesięć, tak? Yy, dalej. Yy, w pierwszej kolumnie będziemy wylewać wodę, następnie piasek na szerokości dziesięć, yy, długości dziesięć, yy, na, i takie kolumny na całej szerokości. Oczywiście możemy to powiększyć w dowolny sposób, jak chcemy. Yy, następnie dalej wykopujemy tunel, na którym będzie spływać, spływać, na którym będą spływać kaktusy. Jak widzicie, nam tu spływają. Yy, I działa to w taki sposób. Układamy kaktusy tak, jak są tutaj pokazane. A dalej koło kaktusów układamy sandstone'a w taki sposób, jak przedstawiony jest tutaj. Jak to działa? Kiedy kaktus rośnie, jest on wielk-, on potrzebuje więcej niż kratkę wolnego, aby rosnąć do góry. W ten sposób sandstone uniemożliwia mu to i sam się ścina po prostu. I jeżeli spadnie do wody, to płynie nam do miejsca, w którym ma się zbierać. I w ten sposób otrzymujemy kaktusa. Można to oczywiście rozbudować w dowolny sposób, jak chcemy, jednakże <laughs> dla przedstawienia takiego małego tutoriala zrobiliśmy to trochę małe. Jak widzicie, kaktus nam się tutaj zbiera. Mm. No i to chyba wszystko, co można powiedzieć o tej hodowli kaktusów. Można również zrobić z pistonami, jednak jest to o wiele więcej roboty i nieekonomiczne. Poza tym kaktusy potrzebują dużo światła, a pistony tego nie unie, nam uniemożliwią zbudowanie, postawienie pochodni. Tak. To wszystko, jeżeli chodzi o farmę kaktusów. Oto jest nasza farma trzciny cukrowej, którą Shane wybudował przed chwilą. Działa ona w bardzo prosty sposób, naprawdę. Dźwignia wysyła sygnał, która... Możemy to nawet zrobić na przycisk. Dźwignia wysyła sygnał do pistonów, repeater przedłuża sygnał. Myślę, że nawet nie muszę tego rozbierać, aby wybudować to ponownie. Działa otóż tak. I wyłączamy i zbieramy sobie dobra naszej farmy. Można tu jeszcze dać jedno źródełko wody, aby wszystko nam spłynęło w jedno miejsce. Mm, myślę, że jest to w miarę łatwe do wybudowania i nie wymaga specjalnego tłumaczenia. To tyle, jeżeli chodzi o farmę trzciny cukrowej.
I oto jest nasza farma grzybków. Mm, ja wam pokażę, jak to zbudować, bo jest to leciutko skomplikowane. Otóż ja, mm, nie, na początku potrzebujemy mm, rynnę, która jest y, długości i szerokości trzy kratki na osiem kratek. Y, potem kładziemy, potem tu będzie kostka dirtu, ale najpierw y, ważne jest, aby u góry postawić y, piston, który będzie zwrócony w dół. Takich pistonów stawiamy trzy, a potem stawiamy dirta. Mm, następnie y, w tym miejscu, gdzie mm, wylewamy wodę, ważne jest, żeby to było akurat te miejsce, nie kratkę dalej czy kratkę obok. Po czym kładziemy dirta i łączymy wszystko ze sobą czerwonym proszkiem. Czerwony proszek biegnie od tamtej dźwigni dookoła. Ja tu zrobiłem negację, ale nie musicie jej robić. I po prostu działa to w ten sposób, że jeżeli pociągam za dźwignię, to ona yy, otwiera tamę i woda sobie spływa. Myślę, że jest to w miarę łatwe i logiczne. Tutaj jeszcze musimy zrobić jedną rynnę, która jest od początku do końca. Ona nam po prostu transportuje wszystkie grzybki. Grzybki układamy w taki sposób, jak układa, robi to Shane. Co ciekawe, yy, grzybków w dzień nie możemy ułożyć jeden koło drugiego. Natomiast jeśli są one, jeśli układamy je w bardzo ciemnym pomieszczeniu w nocy, mm, zrobimy to bez problemu. Mm, myślę, że jest to w miarę przejrzyście zrobione i jak to działa. Myślę, że już możemy pokazać.
Dobra.
Pociągam za dźwignię, tama się otwiera, woda spływa i teleportuje wszystkie, transportuje wszystkie grzybki. Mm, stojąc sobie na płytce naciskowej, zbieramy wszystkie grzybki do ekwipunku. Po, oczywiście po zebraniu wszystkich grzybków mm, wyłączamy wodę, aby one mogły potem sobie swobodnie rosnąć. Pamiętajmy, aby wszystko zabudować tak, aby w środku było ciemno. Nie może być ani jednej pochodni. Yy, ma być naprawdę bardzo ciemno. I radzę zrobić sobie tunel naprawdę mm, tutaj coś takiego, aby mm, nie respiły nam się moby. Oczywiście pamiętajmy, że grzybki muszą mieć trochę luzu, nie, może, nie mogą być oczywiście zaraz przy dircie. Mm.
Coś takiego, tak aby nam się moby nie respiły. Chyba że gracie na Peacefulu, nie, musi, nie musicie czegoś takiego robić. Jednak polecam coś takiego. Bardzo fajna sprawa, gdy wychodzimy często do kopalni, czy też gdzieś i potrzebujemy na już mm, zupy z grzybków. To chyba tyle. Za, mm, jeszcze pokażę, pokażę wam to jeszcze całe, jak, jak będzie wyglądać zabudowane. To wszystko. I oto właśnie zabudowaliśmy nasz, naszą farmę grzybków, po czym odczekaliśmy trochę czasu, aż wszystkie tam wyrosną. Mm, może obejrzymy, jak to działa. Jak widzicie, wow, fajnie, fajnie to wyrosło naprawdę.
Jak widzicie, widzicie, w ciemności można koło siebie stawiać grzybki.
I no właśnie, właśnie. Ciekawy news. Pokażemy również za chwilę, jak zrobić mm, zupę z grzybów. E, uruchomiliśmy i zaraz będziemy mieli wszystkie grzybki w ekwipunku. Było około piętnastu grzybków. I zaraz będą rosnąć na nowo. Mm, jak robimy y, zupę z grzybków? Potrzebujemy grzybki zwykłe i niezwykłe <laughs> oraz miski. Miski robimy w taki sposób, że układamy y, deski tak jak mm, do robienia wózka. Nie wózka, tylko wiaderka, tak, wiaderka.
Wiaderka.
I zupę z grzybków robimy w taki sposób. Mm, układamy miskę, grzybki, grzybki. Możemy to robić obojętnie, nie, kolejność nie ma znaczenia, no chyba, chyba jedynie miski. Zrobimy sobie więcej trochę tego. Masz.
A.
Zjemy nasze cuda.
A. Nie mam, ale dobra.
Niam. <laughs> Zupa z grzybków odnawia połowę życia.
No.
Mm, dlatego warto ją brać na polowania, czy gdzieś jak wychodzimy z domu. Mm, to tyle w tym odcinku. Myślę, że pokazaliśmy wam wiele, daliśmy wam wiele cennych rad na temat pistonów i tak dalej i farm.
No.
To chyba tyle w tym odcinku.
No. No to na razie.
W żółtym, na, na razie żółty magiczny przycisk tam u góry, subskrybujcie.
No to na razie.
Cześć.